Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. Z tej strony Paweł Śliwa, czyli najwyższa pora, żeby rozpocząć bieżącą analizę techniczną. Codziennie rano sięgamy do określonej grupy, w tym przypadku oczywiście jest to waluty łącznie z DAX-em. Zacznijmy od DAX-a. No myślę, że <clears throat> poranek rozwiewa wątpliwości, w którą stronę ten instrument zamierza, zamierza się poruszać. Ja przypomnę, że piętnaście dziewięćset pięćdziesiąt to była poważna zapora, której nie udało się pokonać i właściwie to początek ostatniego impulsu spadkowego. Przeciągnęło się to strasznie w czasie, więc można było tutaj mieć sporo wątpliwości. No, bieżąca świeca na pewno no, trudno będzie nazwać to inaczej niż właśnie przełamanie piętnaście osiemset. No i teraz tylko będziemy się zastanawiać, czy piętnaście sześćset pięćdziesiąt wytrzyma próbę czasu. No byliśmy tu już tyle razy, że ja chyba zacznę przywoływać te niższe wartości piętnaście pięćset i piętnaście trzysta. Szczególnie tą niższą wartość, która jest efektem porównania z poprzednimi fazami spadkowymi. Trzeba się liczyć z tym, że oczywiście te fazy są dość gwałtowne, czy też dynamiczne może, tak, to jest lepsze określenie. Więc może się okazać, że jeszcze dzisiaj dotrzemy na przykład do okolicy piętnaście pięćset. Tutaj się okaże, czy będą chętni na to, żeby na tym lokalnym dołku z przeszłości gdzieś tam dokonywać jakichś transakcji. Ważniejszy poziom, przypomnę, no to to jest ten piętnaście trzysta, no to już będzie podchodziło pod potencjalnie wyhamowanie związane z kontynuacją trendu wzrostowego. Im niżej zejdziemy, tym oczywiście trudniej będzie się wspinać do góry, może to zająć więcej czasu. Zresztą jest taka zasada, że trend wzrostowy wchodzi po schodach, tak, a, a spadkowy zjeżdża windą. I widać to zresztą po, po charakterystyce wykresu, że te tąpnięcia są naprawdę pionowo do dołu w krótkiej jednostce czasu, a wzrosty to jest taki właśnie impuls, korekta, impuls, korekta, wspinanie się powoli gdzieś tam do góry i korygowanie tego, co wcześniej gdzieś tam się usunęło do dołu. Także zaczyna się coś więcej dziać, ale no zobaczymy jeszcze, jakie będzie, co się wydarzy na tym piętnaście sześćset pięćdziesiąt, tak? No bo to, że w tej chwili jesteśmy minimalnie poniżej, to jeszcze nie zamyka furtki, że za chwilę jakaś biała świeca nam tutaj wyskoczy i pod piętnaście osiemset podejdziemy. Ale na pewno ten scenariusz w tej chwili to jest maksymalnie, jeżeli chodzi o wzrosty, co można byłoby oczekiwać, tak? No bo przełamane wsparcie, które może zamienić się w opór, oczywiście zmusza mnie do tego, żeby spojrzeć gdzieś tam na to. Na indeks dolarowy tylko chwilę sobie spojrzymy, ponieważ on oczywiście zmierza do do kolejnego oporu. Chodzi tutaj o to, żeby uzmysłowić sobie, że jest tendencja wzrostowa na dolarze, a to z kolei przekłada się już na poszczególne pary walutowe. Czyli na przykład to, że mieliśmy wyhamowanie na jeden dziewiętnaście, to o tym już wspominałem na eurodolarze. Powoli też będzie dyskontowane prawdopodobnie te dwa tygodnie wzrostów i tutaj jeden z pierwszych kandydatów na wykresie dziennym to są okolice jeden siedemnaście dziewięćdziesiąt, jeden osiemnaście to chyba by było za wysoko, może nawet trochę niżej. No i tutaj przypomnę, że jest mała zagwozdka, ponieważ ja narysuję linię poziomą na w okolicach jeden osiemnaście. To szczyt z szesnastego sierpnia. Formalnie, tak patrząc strukturalnie, to jest ostatni szczyt definiujący nam serię niższych szczytów, niższych dołów. Fala wzrostowa zaznaczona na czerwono, czyli te dwa tygodnie wzrostów, gdzie dotarliśmy do jeden dziewiętnaście, teoretycznie może być impulsem. To oznacza, że bieżąca przecena powinniśmy traktować w kategorii korekty, stąd też to jeden siedemnaście dziewięćdziesiąt te okolice są szczególnie istotne. Jeżeli tutaj się obudzi, obudzą się posiadacze długich pozycji, no to trzeba się liczyć z tym, że notowania gdzieś tam mogą ponownie zamienić się na kolor biały i te, te świece gdzieś znowu będą wzrostowe. No ale ogólnie w tej chwili dynamika raczej jest po stronie, <clears throat> czy też kierunek wyznaczony jest przez posiadaczy krótkich pozycji. Zresztą zostało to też zaakcentowane w momencie, to już chyba wczoraj nawet było testowane, nie, dzisiaj w nocy, przepraszam, jeden osiemnaście pięćdziesiąt od dołu, ale to no w interwałach niższych, tak, to jest przestrzeń, która, żółta strefa, którą ja mam tutaj już jakiś czas i ona jest efektem wykresów godzinowych, czy H cztery, czy H jeden, ewidentnie bardzo krótkie. I można zakładać, że jeżeli no, dynamika nie będzie aż taka duża, to jeszcze jedno jakieś podejście mogło, mogłoby się tutaj zdarzyć pod tą wartość jeden osiemnaście czterdzieści, jeden osiemnaście pięćdziesiąt, ale dalej jakoś nie mam odwagi patrzeć. Um, Nowozelandczyk, Kanadyjczyk, proszę bardzo. No, skoro dolar się umacnia, a dolar jest pierwszy w parze walutowej U S D C A D, no to tutaj tego typu sytuacja, jaką tutaj widzimy, nie powinna mnie dziwić. Ja przypomnę, że jeden z scenariuszy zakładał, że to może być korekta, aczkolwiek ja takie wnioski wysnuwałem w momencie, kiedy jeszcze dość mocno broniło się dołki w okolicach jeden dwadzieścia pięć osiemdziesiąt. Jest to na pewno wsparcie, aczkolwiek oddalamy się od niego, więc mam wrażenie, że będzie dość trudno tutaj wrócić w te obszary. Najbliższy możliwy opór, no to oczywiście poznamy go za chwilę, czyli okolice jeden dwadzieścia siedem. Ja też jestem świadom tego, że tutaj po drodze w ramach tej wyprzedaży dolara amerykańskiego, która była od dwudziestego sierpnia, tam przynajmniej kilka wsparć zostało pokonanych, dlatego Zwracam uwagę, że w okolicach jeden dwadzieścia siedem, dwadzieścia siedem trzydzieści, no tam te powroty mogą się gdzieś tam pojawić, może nawet trochę wyżej, żeby dać szansę tym, którzy zakładali, że jednak dolar będzie zyskiwał w sierpniu. No to teraz tak naprawdę jest jedna szansa, żeby przyznać się do błędu. Jeżeli trend miał być kontynuowany, pewna wątpliwość jest, jeżeli chodzi o kontynuowany w sensie wzrostowy. Pewna wątpliwość jest, co jest efektem długości tej fali spadkowej. Ona ma na Kanadyjczyku cztery i sześć dziesiątych, no cztery i pół figury. Poprzednia korekta, która była większa jeszcze od, od wcześniejszej, ma trzy i osiem dziesiątych figury. Czyli albo możemy założyć, że no nie wiem, ten trend się rozwija w takiej strukturze coraz dłuższych korekt. Jest to teoretycznie możliwe, ale bardzo rzadko spotykane i wcześniej czy później powinny te korekty się zacząć zawężać. Tego typu zjawisko to ja bym obserwował w momencie tutaj, kiedy dopiero rodzi się nowy trend, tak? Ale kiedy ta struktura już jest rozwinięta, no to korekty powinny mieć tendencję albo do równości, albo do, do skracania się. Więc zwracam uwagę, że ta wyprzedaż no, może skończyć się wcześniej czy później, patrząc na wykres, na wykres dzienny, no to tutaj szczyty z okolic marca no właśnie podkreślają znaczenie tego jeden dwadzieścia siedem, dwadzieścia jeden, dwadzieścia siedem, trzydzieści jako takiej strefy oporowej, przynajmniej na jeden dwa dni, a potem będziemy decydować, czy ten Kanadyjczyk wyjdzie powyżej, bo jak wyjdzie powyżej, tak, tej poziomej górnej linii, no to otwiera się droga oczywiście na nowe szczyty. Nowozelandczyk. Para, którą ja też podglądam, bo tam były trzy i pół czy prawie cztery figury wzrostów, trzy i sześć dziesiąte, trzysta sześćdziesiąt pipsów. Jeden z dłuższych ruchów wzrostowych. Zmieściliśmy się wprawdzie w długości swingów wzrostowych, ale musieliśmy to porównywać z tą falą wzrostową. Widać, że charakterystyka jest troszeczkę inna. Tutaj w dwa tygodnie zrobiliśmy ruch, który wcześniej trwał pod względem wzrostów trzydzieści dziewięć sesji albo pięćdziesiąt trzy, bo zależy, który punkt odniesienia weźmiemy. Czyli dysproporcja jest dość duża pod tym względem, ale linia trendu chyba zostanie utrzymana. Na pewno kluczowym elementem tej układanki były, była żółta strefa górna, czyli okolice zero przecinek siedemdziesiąt jeden, bo to zarówno była przestrzeń, która mogła nam wyciągnąć dalej Nowozelandczyka, go umocnić, jak i trzeba liczyć się z tym, że tutaj odbijały się notowania od tej wartości. I ja jestem zwolennikiem, szczególnie, że już jesteśmy poniżej i to zostało też dzisiaj przetestowane, ja jestem zwolennikiem, że jednak zero przecinek siedemdziesiąt jeden w tej chwili będzie bardzo ważnym oporem i sprowadzi nas a przynajmniej figurę niżej, a może nawet do sześćdziesiąt dziewięć dwadzieścia. Zobaczymy, czy starczy siły posiadaczom krótkich pozycji podaży, żeby sięgnąć aż tak nisko.
Eee, dobra, to zrobiłem, to zrobiłem, bo przeskakujemy przez niektóre instrumenty. Jen japoński. Dynamika też dość duża, na wykresie godzinowym, może najpierw na dzienny zajrzymy, ponieważ tutaj mamy ruch boczny, ja jeszcze tutaj mam rozrysowanego R G R, ale przyznam szczerze, że, że już powoli chyba dawno powinienem go usunąć, bo to prawe ramię to tam jest, jest taki układ, kiedyś czytałem w literaturze, który nazywa się formacja głowy z ramionami z pagonami, czyli tak po wojskowemu. Czyli te kolejne podbicia pod prawe ramię, tak, to są właśnie te, te pagony, które gdzieś by się tutaj tworzyły, no ale no nie ma co ukrywać, że no, przeciąga się to znacznie w czasie, także raczej ta, ta formacja jest trochę mniej rozbudowana, szczególnie po prawej stronie tych, tych prób tutaj um, dotarcia do sto dziesięć sześćdziesiąt jest trochę za dużo. E, żeby nie wspomnieć, że oczywiście sto dziewięć sześćdziesiąt też się dość mocno broniło, e, co podkreśla ta, ta wzrostowa niebieska linia, więc no, można się liczyć też z założeniem, że to sto dziesięć sześćdziesiąt za chwilę będzie poddane jakiejś większej próbie, tam dowiemy się, co z tego wyniknie, czy zostanie przełamane i, i dolar japoński będzie się umacniał w stosunku do jena. Jest to jeden z możliwych scenariuszów, ale raczej długoterminowy, bo na wykresach tygodniowych no, ta, ta, tego typu założenie ja bym sobie pozwolił zrobić. Na wykresach niższych no jest trochę tutaj miszmaszu z prostej przyczyny notowania od e, praktycznie połowy gdzieś tam sierpnia zawęziły dość mocno swoją amplitudę wahań, tym samym też dość trudno jest tutaj się poruszać. Tak między swingami, bo one są przełamywane nawzajem. Dobrze, dla formalności jeszcze eurpln. Zaglądam tutaj, nawet nie tyle z obowiązku, ale no też z racji też i struktur, które się tu tworzą. cztery pięćdziesiąt po raz kolejny wybronione. Dzień wczorajszy wróciliśmy w te obszary, więc trzeba się liczyć z tym, że rzeczywiście no cztery pięćdziesiąt pięć może stać się łupem tych, którzy zakładają te wzrosty czy umocnienie wspólnej waluty europejskiej. Trochę to byłoby oczywiście w przeciwieństwie do, do samego zachowania euro U S D, no bo euro tu traci i powinno tracić, więc teoretycznie tutaj też powinno tracić, czyli P L N powinien gdzieś tam spychać nam wartość tego instrumentu w stronę raczej cztery czterdzieści siedem jako pierwszą linię wsparcia, dalej gdzieś tam cztery czterdzieści dwa, no ale jak widać na razie na to przyzwolenia nie ma i polska złotówka trochę tutaj wyhamowała, jeżeli chodzi akurat o ten układ wsparciowy. Podglądam to, bo sytuacja jest powoli podobna do tego, co się działo w miesiącu lipcu na początku, czy tam przełom czerwca i lipca, tutaj też był ubijany dość długo cztery pięćdziesiąt, potem notowanie gdzieś tam wystrzelił do góry. Trochę inna była struktura wykresu, też sobie zdaję z tego sprawę, ale miejsce jest to samo, więc tylko kwestia, jak wysoko białe świece wystrzelą. Jak na razie ja ograniczam je do cztery pięćdziesiąt, z założeniem, że fala umocnienia P L N w tej chwili przechodzi po prostu korektę.
No dobra, z mojej strony tyle. Zapraszam oczywiście na dwunastą piętnastą. Będziemy podglądać sobie kolejne instrumenty, a na zakończenie tradycyjnie informacja, ostrzeżenie o ryzyku. Dziękuję bardzo i do usłyszenia.